Jestem Ula, liderka projektu Empik w Axendi i muszę Ci coś powiedzieć. Zwyciężyłam Wygrywaj z Axendi. Rok temu stałam dokładnie w tym miejscu i wiesz co? To uczucie, kiedy słyszysz swoje nazwisko wśród zwycięzców, zostaje z Tobą na długo. Bo Wygrywaj z Axendi to nie tylko nagrody. To sposób, w jaki doceniamy ludzi, którzy naprawdę dają z siebie wszystko. Liderów i konsultantów, tych, którzy codziennie dowożą wyniki, jakość i pasję. Bo to właśnie oni są sercem Axendi. Jak wygląda kwalifikacja? W pierwszym etapie zbierasz punkty za wyniki, jakość rozmów i inicjatywę, a w drugim pokazujesz siebie z tej najbardziej kreatywnej strony. Autoprezentacja to czysta energia, pomysły, emocje i masa dobrej zabawy.
Cześć, ja jestem Dawid.
Dobry wieczór Państwu, tu Rob Voss, czyli Wasz ulubiony prowadzący w przystojnej odsłonie.
Cześć, mam na imię Kamila.
To jest Magda. Magda właśnie przyszła do pracy i zapoznaje się z wiadomościami.
Cześć, chciałabym, żebyście przez tą prezentację poznali mnie trochę lepiej.
Mam na imię Żaneta.
Cześć, mam na imię Sebastian Popowski.
Hej, mam na imię Rafał i jestem konsultantem Axendi.
Otóż nazywam się Patryk Szeląg.
Hejka, mam na imię Oliwia Kłosowska.
Cześć, mam na imię Damian i od ponad dziesięciu lat z pasją działam w sprzedaży.
Nazywam się Andrzej Biel i zostałem zaszczycony możliwością uczestniczenia w finałach konkursu Axendi.
Ciao ragazzi, mam na imię Angelika.
Hej, nazywam się Damian Barański.
A nagrody? W tym roku to był totalny sztos. MacBooki, vouchery na zakupy, sprzęt elektroniczny, a nawet podróże. Bo każdy ma swój własny sposób na świętowanie sukcesu. Dla mnie Wygrywaj z Axendi to coś więcej niż konkurs. To dowód, że tu naprawdę można się rozwijać, że każda dobra rozmowa, każdy wynik i każdy pomysł naprawdę mają znaczenie. W Axendi zaangażowanie po prostu się opłaca. Gratulacje dla wszystkich tegorocznych zwycięzców oraz finalistek. Dzięki Wam Axendi świeci jeszcze jaśniej. A teraz czas na Ciebie. Dołącz do zespołu, w którym możesz rosnąć, działać i wygrywać. Sprawdź aktualne rekrutacje na axendi kropka com.